No to tak, witajcie w Psychofizycznie, czyli w mojej przestrzeni, gdzie robię różne moje warsztaty, treningi. Dziś będzie dużo lokowania produktu, bo oprócz tego, że i to miejsce, czyli przypominam właśnie Psychofizycznie, możecie znaleźć na Facebooku, polubić, komentować i w ogóle udostępniać i co tam tylko chcecie, będzie mi miło, będę wdzięczny. To jedno, ale też mam na sobie koszulkę grupy Kontratak, czyli grupy treningowej, którą współprowadzę, gdzie właśnie na zajęciach której, na treningach której i warsztatach zajmuję się walką wręcz i samoobroną. Jakby będzie to dzisiaj w tym filmie naszym bardzo, bardzo istotne, dlaczego te dwa produkty będą w tym filmie ulokowane. A mianowicie, chciałbym Wam dzisiaj trochę opowiedzieć o moim nowym projekcie nowych warsztatów, które zacząłem niedawno prowadzić, pod tytułem Gimnastyka Wojownika. Są to warsztaty ruchowe przeznaczone wyłącznie dla mężczyzn lub można by powiedzieć specjalnie dla mężczyzn, nakierowane na to, by spotkać się ze sobą, ze swoim ciałem, z tym, co w ciele się dzieje, ale nie tylko, bo czy może przede wszystkim, co dzieje się w głowie, w emocjach, w różnych doświadczeniach właśnie ruchowych, w ćwiczeniach, w pewnego rodzaju próbach, doświadczeniach, bo na tym właśnie te zajęcia polegają, będą polegały. Właśnie się szykuję do drugiego spotkania, na które Was mocno zapraszam. Tam będzie oczywiście link w opisie. I chciałbym dzisiaj Wam trochę opowiedzieć o tym, jaka idea mi przyświecała, czego możecie się na tych zajęciach spodziewać, ale żeby ten film nie był po prostu reklamą moich warsztatów, to będę Wam chciał w ogóle, panowie i nie tylko, no bo zakładam, że i panowie, i panie będą oglądać ten nasz film, będę chciał ogólnie poopowiadać o moim podejściu do ruchu, do którego gdzieś tam Was chciałbym zapraszać, Wam je proponować i które to akurat na tych warsztatach będzie dojmujące, dominujące. Natomiast do takiego podejścia do ruchu gdzieś tam zawsze chcę Was namawiać. No i tak, zajęcia pod tytułem Gimnastyka Wojownika. Co będziemy na nich robić, co robimy? Są to takie zajęcia, jest to taki warsztat, w którym poprzez różne ćwiczenia, różne doświadczenia właśnie ruchowe będziemy pracować nad kontaktem ze sobą, ze swoim ciałem, z tym, co się w nim dzieje właśnie w różnych doświadczeniach, w różnych sytuacjach. Będziemy pracować nad tym, Jak to jest, gdy jest ci w jakimś ruchu, w jakimś ćwiczeniu, w jakimś doświadczeniu łatwo, ale też na pewno będzie okazja spotkać się z tym, gdy jest nagle dziwnie, trudno, może niekomfortowo, a może się okaże, że w ogóle coś będzie dla ciebie nie do zrobienia i to też gdzieś tam będzie ważnym, ważnym doświadczeniem. Te zajęcia będą służyły pogłębieniu sprawności, ale takiej, gdzie sprawności nabiera ciało, ale właśnie w kontakcie mocno, mocno z uważnością na to, co się w ciele dzieje, z takim treningiem kontaktu ze sobą, będzie dużo treningu koordynacji psychoruchowej, generalnie dużo, dużo pracy nad tym, żebyśmy byli sprawniejsi. Chciałem powiedzieć, żeby ciało było sprawniejsze, ale to, co ważne, żeby to ciało było sprawniejsze nie tylko przez, nie wiem, wzmocnienie siły, jakiejś wydolności, tego też trochę będzie, ale żeby przede wszystkim to ciało było sprawniejsze przez twoją lepszą uważność, przez sprawniejszy układ nerwowy, lepszą koordynację, lepszą też znajomość, świadomość swojego ciała i do takiego właśnie doświadczenia będę Was, panowie, na tych warsztatach zapraszał. A dlaczego akurat gimnastyka wojownika i dlaczego tylko dla panów? No to tak. To, czym te zajęcia będą się być może różniły od innych, które gdzieś tam są na rynku, które są, z których my panowie, wy panowie korzystacie. Powiem, zacznę może tak od tego, czego tu nie będzie. Może to da też trochę lepszy obraz i powie wam jakby na co się piszecie, przychodząc do mnie. Bo tak, przede wszystkim będzie to spotkanie z innymi mężczyznami w ruchu. Bo spotkasz się ze sobą samym, z tym, czy jest ci w ruchu łatwo, trudno, z odkrywaniem nowych rzeczy, być może z odkrywaniem nowych możliwości swojego ciała, ale też jego ograniczeń. Być może ze spotkaniem z trudnością, może z komfortem, może z dyskomfortem, ale będę chciał, to się na pewno zadzieje, żebyśmy w tym ruchu się spotkali też między sobą. Bo tak jak we wszelkich treningach komunikacji, najpierw trening uczenie się komunikacji i dialogu z sobą samym, po to, żeby potem nawiązać ten dialog z innymi, to będzie dokładnie tak samo. Spotkasz się w ruchu z sobą samym, ze swoim ciałem, ze swoją głową i emocjami, ale spotkasz się też z innymi facetami. Będą takie ćwiczenia, gdzie będzie to właściwie ich clue, gdzie będzie interakcja, gdzie będzie konieczność współpracy, współdziałania, zrobienia czegoś razem, spotkania się w tym. Tak więc od spotkania ze sobą do spotkania z innymi, ale właśnie w ruchu poprzez ruch.
Na takie właśnie doświadczenia, na takie warsztaty zapraszam Was, panowie, dlatego że jako mężczyźni lubimy działanie. Potrafimy, sprawia nam ono przyjemność, satysfakcję, gdy działamy, czujemy, że to, co robimy, ma sens. Tylko to, co ważne, żeby to nas rozwijało, żeby nie tylko przynosiło wprost określone efekty, któremu dane działanie służy. Ja Was będę zapraszał do tego i tak będziemy pracować na naszych warsztatach, pracować, ćwiczyć, działać, żeby to nasze działanie było cały czas z uważnością na to, co się dzieje, na to, co się dzieje w Tobie, to po pierwsze, potem w kontakcie z innymi, ale oczywiście jakby też co dzieje się też w Tobie w kontakcie z innymi. Tak więc będziemy właśnie doświadczać różnych form ruchu i będziemy oczywiście o tym gadać. No bo to nie będzie po prostu zwykły WF, zwykły trening, ale właśnie warsztat rozwojowy, dlatego o tym, co się zadzieje, będziemy też rozmawiać. Tej rozmowy nie będzie strasznie dużo, bo gdzieś będzie mi zależało przede wszystkim na tym, żebyście doświadczali, ale będziemy te doświadczenia integrować, przegadamy je, pogadamy o tym, co nam to zrobiło, podzielimy się. I no właśnie, jeszcze wracając do tematu. Powiedziałem o tym, że zapraszam Was, panowie, właśnie na takie warsztaty, bo jako mężczyźni lubimy działać, to jest gdzieś tam jakimś tam naszym motorem. Natomiast co będzie ich wyróżnikiem? Nie będzie tu fitnessu, nie zapraszam Was do siłowni, mam tu psychofizycznie sprzęt do ćwiczeń siłowych, ale i jakichś tam sprzętów też na tych zajęciach użyjemy, natomiast nie będzie to typowy trening siłowy czy wydolnościowy, nie będzie tabaty, nie będzie liczenia powtórzeń, to gdzieś indziej. To warto robić, jeśli ktoś lubi, potrzebuje, ale to gdzieś indziej. Tu tego nie będzie. Nie będzie również gier zespołowych. Będą jakieś wspólne ćwiczenia, być może zabawy, ale nie będzie gier zespołowych nastawionych na wynik, punkt. No, też nie mam boiska, nie? Więc cudów tutaj byśmy nie zdziałali, chociaż mam piłki do koszykówki. Nie mam kosza, chociaż raz tutaj z chłopakami z kontrataku radośnie rzucaliśmy piłkami do kosza na śmieci i w efekcie no kosz jest w kiepskim stanie, spełnia swoją rolę, ale szału nie ma, więc nie będzie gier zespołowych. Będzie uczenie się własnej sprawności, być może szukanie jej, być może odzyskiwanie, a może przypominanie jej sobie.
Będzie do tego, a właściwie tego bym od Was chciał, będzie ciekawość. Mam nadzieję, że z tą ciekawością przyjdziecie, z otwartością na to, co nowe, być może na to, co dziwne, z otwartością na to, że coś będzie łatwe, coś będzie trudne, może się okazać, że wszystko będzie łatwe, może się okazać, że będą rzeczy nie do zrobienia i będzie i zabawa, i mocne zadania dla twojego mózgu, dla twojego całego ciała, dla jednego i dla drugiego. Będą zagadki ruchowe, będą różne niespodzianki. Będzie być może spotkanie z tym, jak ci jest też przed innymi facetami, gdy coś jest łatwe, gdy jest trudne, jak ci jest przed innymi facetami, z innymi facetami się śmiać z nowego odkrycia, z nowego doświadczenia. Być może przypomnisz sobie, jak to jest zwyczajnie znajdować zabawę w ruchu. I chyba w dużym skrócie to mniej więcej tyle. I miałem mówić nie tylko o tych warsztatach, ale generalnie chciałbym Was zaprosić już teraz, może już nie tylko panowie, ale tak bez parytetów, mówiąc do wszystkich płci. Ja Was mocno zawsze namawiam do tego, żeby się ruszać. Już były takie filmy o ruchu, o ćwiczeniach, o tym, dlaczego to w życiu ważne, bo nasza głowa, nasze ciało lubią ruch, potrzebują tego ruchu, tylko no właśnie, potrzebują takiego ruchu, którego potrzebują, masło maślane. I mocno, mocno i teraz w tym filmie, zobaczę ile mam jeszcze czasu, żeby nie przedłużać, ale już chyba będzie starczyło. Chciałbym Wam tak trochę przypomnieć, jeśli jest to dla Was nie nowe, a może się powtórzyć, jeżeli to coś zwykłego dla Ciebie. A jeśli to nowe, to mocno, mocno Wam powiedzieć, żebyście szukali takiego ruchu, takiego doświadczenia, które spełnia, ruchowego, które spełnia wasze właśnie potrzeby. Czasami robiąc to, idźcie po prostu za tym, gdzie jest impuls, czy do jakiegoś sportu, czy do zabawy, czy do doświadczenia, a tak i tak oczywiście poddając to obróbce intelektualnej i zastanawiając się, dlaczego akurat takiej rzeczy potrzebuję, a czasami wybierajcie to po prostu świadomie, jeżeli wiesz, że dużo siedzisz, że na przykład tyłek, plecy są przez pół dnia posadzone w fotelu, to szukaj takich doświadczeń, takiego ruchu, gdzie właśnie na przykład ta część ciała się uruchomi. Jeśli dużo prowadzisz auto i siedzisz na przykład w takiej pozycji, to rozruszaj, dbaj o to, żeby rozruszać barki. Idźcie za tym po prostu, co wam gdzieś tam mówi i czucie z ciała, tylko to czasami potrafi być bardzo trudne, bo jeżeli się nie ruszasz na co dzień, to skąd masz to wiedzieć, jak masz to czuć? To jest abstrakcja, ale Eksploruj w swoich poszukiwaniach, szukaj takiego ruchu, który będzie po prostu nakarmiał, czasami niech będzie przeciwwagą dla tej części doby, tej części dnia, tych aktywności, które w tym ruchu jakoś tam, gdzie tego ruchu brakuje. Dobra, trochę się rozgadałem w tej mojej reklamie warsztatów i nie tylko. I co? Pozostaje mi zaprosić Was na moje warsztaty Gimnastyka Wojownika. Odbędą się już niedługo. Film będę puszczał w niedzielę, nagrywam go, jest środa. I te moje już drugie warsztaty odbędą się w piątek 10 lutego. Będą na pewno następne edycje, także zapraszam Was, żebyście panowie gdzieś tam do mnie trafili. I tyle na dziś. Trochę się zasiedziałem, trochę się nagadałem, nastresowałem się tym, żeby wszystko powiedzieć, co trzeba, o niczym ważnym nie zapomnieć, więc mi też się trochę ruchu należy. Idę poćwiczyć. Na warsztatach będą i takie doświadczenia. Możecie spróbować sami w domu, tylko z jakimś krzesłem, którego wam nie szkoda. Na szczęście wyszło, nie ma obciachu. Ja was jak zwykle zapraszam do tego, żebyście się karmili ruchem takim, jakiego potrzebujecie. No i co? Jak zapowiedziałem lokowanie produktu, zapraszam na moje warsztaty, zapraszam na treningi grupy Kontratak, mam nadzieję, że widać, i zapraszam do Psychofizycznie. Do zobaczenia.